Witam wszystkich, tutaj NiKoTyNoWy.
I Bukaj.
Jest ze mną Bukaj, to jest dokładnie. Chciałem zaprezentować wam z Bukajem serwer MaxGaming. No i oprowadzić go was po nim. IP oczywiście znajdziecie w opisie. Bukaj, no prowadź.
Cześć.
Ale prowadź.
Dobra. Dobra, ja będę pierwszy. Cześć.
No.
Tutaj jakiś typek się... A jaka tu jest fajna zbugowana woda, nie?
Właśnie, tak, bardzo.
Spoko. To dobra, tu może zaczniemy od tego. Tutaj
Tak.
podajemy raczej, nie? IP w opisie.
Tak, podamy, podamy.
Czekaj, <laughs> zlaczyłem się.
Dasz radę.
Jak zwykle. Tutaj są krówki, tam, dobra, tam są świnki, jak widzicie.
Pokażemy.
Owieczki, o tu.
To są świnki.
Jak się kręcą.
Zabiję dla widzów.
Owieczki. Chodź tu, chodź tu, bo... <gasps> Czarna owca, chcesz?
Nie.
To wal się.
Bum.
I tu są kurczaczki. Chodź, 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 chodź. Pokaż.
Bum.
Dobra, walić to. Idziemy dalej.
Jestem kanibalem. Jestem kanibalem, zjem cię, Bukaj.
Dobra. Nie mogę wyjść, nie mogę wyjść, nie mogę wyjść. Dobra, już mogę wyjść.
Nie wiem czemu, ale zawsze jak widzę krowy, to przypomina mi się Mandzio.
Co? <coughs>
<laughs> Mandzio, pozdrawiamy.
Mandzio. Tutaj jest jakaś strzelnica, nie wiem, o co chodzi.
Pokażę zbugowane coś.
Tu jest trolling taki.
To jest masakra.
Tu się tak spada. Tylko jak sobie tutaj staniesz, o, to no patrz i jak sobie ten.
Bum. Ja popchnę. Ale to jest dziwne, bo to tylko tak.
Kurde, nie mogę go wepchnąć.
Czy jak zabiję Bukaja, to nam wzrośnie oglądalność? Oglądalność?
Tak, już.
Dobrze.
200 lajków na blogu.
Lajcków.
Zresztą nie liczę już.
<laughs> A, tak, to jest. Dobra.
200 lajków na YouTube.
O, tu Kuba 2605. Nie polecam.
Pozdrawiamy.
Nie polecam. Chodź, pokażemy regulamin. Ja będę czytał.
<laughs> Robi się.
Dobra. Regulamin. Pierwszy. Nie spamuj. Drugie. Nie przeklinaj. Trzecie. Nie używaj cheatów. Czwarte. Odejdź.
Dobrze. <laughs>
Czwarte. Nie obrażaj graczy i admina. 5. Nie pros, fajnie, o rangę.
I tutaj odwróć się. Tutaj jakieś tam.
Warpy.
Zapraszam na nasze pozostałe serwery CS. O, CS-a mają, patrz, patrz.
Tak?
No i Sampa.
O.
Może nagramy coś z CS-a? <laughs> Nie no, że ty.
No jasne. Nie no, ja nie mogę.
Już.
Czemu nie? Ale dobra, warpy. Ale to jest dziwne. Czekaj. Czemu tu jest 3, a nie 1?
No bo to nie wiem. Bo tam są jeden, o tu są A nie wiem zresztą. Dobra, czytaj. Nie, tu może były, ale coś tam.
Dobra. Teraz ty czytasz.
No tutaj 3, Warp Exp, Warp 4, Warp Exp 2, 5, Warp Schody, 6, Warp Strzelnica, Warp PvP, Surowce, VIP Exp i tyle. Tutaj coś jeszcze piszę. Max Rate, sponsor serwera, cena za slot już od 2 zł 20 groszy. Najniższe pingi i najwyższe stawki i SMS. Taki serwer testowy serwera Minecraft już teraz. Super.
Powinieneś być prezenterem telewizyjnym.
No ja wiem.
No, też wiem.
Lejemy tam kogoś, nie. O!
Nie.
O, komuś usunęło 107 element i tych. Bo jest ten lag. Czasami występuje taki lag, że wszystko usuwa, co jest na ziemi postawione.
To nie jest lag, tylko to jest sprzątaczka taka głupia. Tylko że to jest...
Clean lag, coś takiego. Piszę tam clean lag. Tutaj coś, nie wiem.
Ale to jest trochę...
Czekaj, możemy. O, tutaj jest taka woda. Nie, to jest dobra, sorry, to jest zwykła woda. Ale ta woda się nie rozlewa, jak tutaj właśnie widzicie. O.
No, nie Lawa...
Tu się nie rozlewa. Ej, chodź no tutaj, ciekawe, czy się mogę bić.
Możesz.
To spadnij tutaj na sekundę.
Lawa się nie rozlewa.
Dobra, mogę cię.
Spadaj. Lawa się... Ale fajne to jest. Lawa się nie rozlewa.
Ale ja się boję, bo mi tutaj...
Creepery nie wybuchają. A czy z jednej strony creepery nie wybuchają, to jest dobrze, ale z drugiej strony to trochę głupio, no bo...
Głupio. Trochę za łatwo, moim zdaniem.
No... Dobrze, dlatego, że nie rozwalam domu, ale no źle, no wiadomo, no creeper to creeper, <laughs> musi być.
O, ja się boję, uciekam stąd.
Idę ich zajebać.
Ja cię tam nie wtrącam. Weź tam tego Steve'a bij.
Ej, nie mogę. Nie ma tu Ej, dlaczego?
No bo tam nie ma PvP.
Why? On ma diaksowy hełm. Ja spadam.
<laughs> I miecz też zresztą.
To uciekaj.
Uciekamy, dobra. Może tepamy się do domku, co? Taki pomysł.
A może dojdziemy? <laughs>
<laughs> Tak, bo znajdziesz.
No dobra, to home.
Widzimy się za sekundkę w domku. I witamy, tu jest nasz kochany Konstanty, jaki ty masz brzydki nos.
Ściągnięty niestety imię od Madzi.
Od Madzi.
Pozdrawiamy też. <laughs> Tu jest mój.
Podamy także inne naszych kolegów.
Kanały oczywiście w linku, w opisie, czy tam jak wolicie.
Dobrze.
A mianowicie to jest Kotlin 5543 oraz Mr. Bobo Frutek.
Dobrze, to jest magazyn Bukaja.
Tak, czekaj, pokażemy. Tu jest piecykowo. Przepraszam, Madzia, już się konia. Tutaj jest mój...
Czekaj. Dobra, już jesteśmy po przerwie. Sorki, moja mama mnie wołała i musiałem coś przynieść. No to
No chodź, chodź NiKoTyNoWy, pokażemy naszą kaplicę.
kaplica jest poświęcona świętej pamięci Bafanowi Derpiemu. Niestety.
Czapki z głów, panowie.
Derpy nie przeżył tej nocy. Derpy Smith, będziemy tęsknić. Żył krótko, tylko 5 minut, ale szczęśliwie. Miał 3, no nie wiem, ileś tam dni. Dobra, tego głowa, śnieg. Zostaw tę dynię. O, ja też mam dynię. Jak to możliwe?
Rzuciłem ci.
O, dzięki. Dobra, to idziemy smucić się.
<laughs> Dobra, nie, nie, nie.
Wiem.
No to nie będziemy <laughs> takiego odcinka robić.
Dobrze, później zrobimy.
Później, po nagraniu.
To jest pokój Bukaja. No.
To się wytnie, to się wytnie.
To jest pokój Bukaja, tak.
To jest jego, to jest taka rura, taka redstone'owa.
Ej, właśnie, i co ty myślisz o tym?
Ja ci tutaj zepsułem tego arbuza, dobra.
Ej!
Ale to trudno.
Ej, co myślisz o wprowadzeniu redstone'owych bloków? Bo mi się to strasznie podoba.
Jest to beznadziejne.
Dlaczego? Pięknie to wygląda.
Nie no, spoko nawet takie. Konstanty. Siemka. Piona. Piona. Ej.
Nie bij go, wiesz ile razy ja go biłem?
Ej. Dobra, tu nasz spawn. To jest redstone'a, bo tamten się zakochał w redstone'ie. Dobra, tak.
A właśnie, a to jest moje piecykowo.
Headshot.
To jest moje piecykowo.
Dobra, chodź tu, chodź tu.
To jest moja farma zboża. To jest farma arbuzów, marchewek, a tutaj jest Derpy Junior z dedykacją dla Bukaja.
Chodź tu, pokaż.
Niestety <laughs> też nie żyje. Derpy Junior będziemy tęsknić. Zabiłem go. Niechcący. Rzucałem go śnieżkami. Zrobiliśmy sobie zawody, a on nie chciał się bić śnieżkami, więc uderzyłem go, no i padł już zasnął na zawsze.
Dobrze, tak właśnie.
Ej, zamknąłeś mi drzwi przed oczami.
Gdzie ty jesteś? O, siemka.
Dobrze. Słuchaj.
Weź tak popatrz na mnie.
Ty mały! Ty mały! A ja ci
Kurde, nie trafiłem.
Bum. O!
Aha, dostał.
A już mam pół serduszka.
Dobra, już, już, już.
Znaczy żartuję, ale... Ej, no zostaw mnie!
Masz pół serduszka, masz pół serduszka, tak.
Zostaw mnie, już dedam! Ale już dedam.
Tak, zaraz weźmie diaksowy miecz.
Nie, po co?
Znając życie.
Nie chce mi się. Już straciłem!
Będziesz mnie zabijał. Ja się...
Już jeden straciłem, bo mnie gościu dednął.
No coś lamus.
Tutaj są dynie.
No, nasze, moje.
Pięknie. I nikomu się nie chce tego zbierać, więc sobie leży.
No bo to nie ma nigdzie trzciny i w ogóle.
No, to są ziemniaczki. O, właśnie, tutaj są.
Ja to używam tylko dyni, żeby zrobić sobie głowę Borysa.
Tak. Dokładnie.
Znowu pozdrowienia dla Madzi!
Hehe.
I Shio, i Borysa, i tam różnych świnek tych, bo oglądałem Castaway.
Pozdrowienia.
I to była moja najbardziej ulubiona seria. Znaczy, no trochę tak bez sensu powiedziałem, ale dobra.
Moja...
Także mi się bardzo podobało End Farm z SKKF-em.
Było super. A mi się najbardziej podoba Minecraft na obcasach Magic 89. Boże, to jest
Kto nie widział, raczej wszyscy widzieli, to zapraszam na kanał oczywiście.
Maria Magdalena Monika.
Tak.
Kanał.
Także Minecraft Bremu, wszyscy go znacie. Ale
X Mandzio, SKKF i tak dalej, Rezi Play Game, again.
wszyscy ich znacie. Lazy Play Gaming.
Again. Dobra, nieważne, będziemy teraz polecać wszystkie kanały, to zrobimy taki odcinek, nie?
Dobra.
Wycieczka do jaskini?
Tak. <laughs> Tutaj jest nasza jaskinia.
No, kurde, gdzie ty mieszkasz? Drzwi się zamyka za sobą.
Dobra, już, nie bądź taki.
<laughs> Dobrze.
Aha, już, już, już.
Ej, dlaczego
Nunę sup.
Spokój się.
Aha, ha, ha, ha.
Widzę tam... Pokażemy, jak znajdę creepera. O, jest creeper.
O jest, creeper.
Pokażę wam, że on nie wybucha.
Patrzcie, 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 co się dzieje. Ja chcę, ja. Ja, patrz.
Tylko syczy. Tylko syczy. Nic nie wybucha.
O, i o. Patrz, co się dzieje.
Tak samo jak TNT. W ogóle nie wybucha. To jest trochę głupie.
No. O, zombie!
Gdzie jest spawner? O, żelazo! Muszę go wykopać.
O, patrz, chodź tam.
Czekaj, bo ja szukałem...
Chodź, tam mi się podoba. Nie mam kobla, weź, no, no. No wiesz.
Na co?
<laughs> Podkopałem cię, frajerze.
Na bombę.
Po to. A tu jest ukryta kopalnia.
Na bombę. Oj, woda. Oczywiście.
Zbugowana. Oczywiście musi być.
No jak... O, redstone. Ja nie lubię redstone.
A ja lubię tylko ten.
Ja lubię tylko diaks.
Tak. To tak jest. Jak o, to jest mój.
Oj, kolejny. Ze mną.
Ja, to jest tak.
Chodź ze mną.
Gdzie ty jesteś?
Chodź za mną.
Czekaj, szukam twojego niku.
Tutaj. A ja cię widzę, chodź tu.
Czekaj, muszę wziąć sobie żelazo.
A ja sobie właśnie też wykopę.
Słuchaj, niedługo trzeba kończyć.
No, tak za... Nie wiem. Jak wolisz.
Nie, to nie o to chodzi, że to się po prostu będzie długo montowało i długo ten.
O, pajączek, chodź mi pomóż.
Ale gdzie ty jesteś? Ja cię nie widzę.
Nie wiem. Kolejny pająk. Jak znajdę skrzynkę, to będziesz frajerem.
To jest już owalone.
Już się znalazłem.
Słyszę zombie. Słyszę twoją mamę, Bukaj.
Mamusia moja. <laughs> Nie topesz sobie fajnie wisi, ja się go boję. O.
A ty...
No chodź tu, weź się do mnie tepnij.
Dobrze.
Będziemy łazić razem, bo ty uciekasz mi, ty.
Bo się ciebie boję, tak już.
Już?
O, creeper, nice. O.
Maciek, tepaj, Maciek, tepaj.
A, to ty tutaj jesteś.
No, chodź tu, chodź tu, chodź tu, lejemy go. Oj, sorry. Poczekaj na mnie.
Skrzynka. Pusta.
Pusta.
Skrzynka kolejna. Ej, dlaczego są dwie obok siebie?
Pusta. Nie wiem, już tam byłem.
Wiem, że byłeś. To jest fartem, że ty wtedy diaksy znalazłeś.
No, trzy tylko akurat.
A ja znalazłem 8.
O, patrz, dwie baśki, no patrz, jakie zgranie, patrz, patrz.
Ale ja nie wiem, gdzie ty biegasz. O, żelazo.
No chodź tu do mnie.
Ale gdzie ty jesteś?
No ty uciekasz cały czas, baśki mnie zaraz zabiją, a ty o żelazie myśli.
No, o czym mam myśleć?
Nigdy nie będziesz miał widzów. O, łuk.
<laughs> Dzięki.
No chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. O, lawa.
Ale...
Właśnie się dzisiaj w niej spaliłem.
Serio?
No, spadłem.
Nie mów. Jesteś taki dzielny. <laughs> O, żelazo.
Jezus, to będzie się... Ile tu jest grzybów? Chodź tu do mnie!
Ile to jest
Nie lubię, ja się boję.
To moment. To mnie tepnij może.
No to się weź, ty się tepnij najpierw.
Już?
No. Wow. A to ja tu byłem przed chwilą. <laughs>
Tu jest, patrz ile tego czegoś. Gdzieś tutaj był mob spawner.
Nie tutaj chyba.
Czekaj, cicho, nie odzywaj się.
Uważaj dalej.
Ja jestem facerem, nie kłóć się ze mną, ja tutaj decyduję, jedziemy za mną, ja prowadzę.
Nie.
No ciś, ciś, o, bym cię fajnie zepchnął. <laughs> Dlaczego nie mogłem?
<laughs> Bym cię zwalił chyba.
Kończymy serię.
Ej, ja tu byłem przed chwilą, dosłownie przed
NiKoTyNoWy się spalił. Kończymy serię.
koniec serii, bo Bukaj niestety ma coś zwalone z frapsem i no i...
No, coś mi się zepsuło, niestety. Fraps mi się w ogóle usunął.
Ej, ja sobie wezmę trochę...
Niestety. I wszystko.
Ja sobie trochę wezmę Nosistone.
O, tu jest ten mob spawner.
Sobie wezmę trochę
A tutaj tak w skrzynkach coś jest, rozumiesz? Czemu zniszczyłeś spawner?
To nie, to tak było.
Nie.
Tu ktoś był, ja ci mówię.
No ja.
No, ty zniszczyłeś spawner?
Nie, ja go oświetlałem. Ty żeś pewnie zniszczył.
Ale to jest jeszcze inny spawner, to był ten wcześniej. To był jeszcze jeden, jeszcze jest jeden tutaj.
Tutaj raczej, tutaj nikogo nie było, co ty gadasz?
Był, bo były pochodnie.
Bo w kopalniach są pochodnie czasami.
Ale ja byłem w normalnej jaskini, były pochodnie. Nie kłóć się ze mną. Ja tu prowadzę. Nie mów mi teraz, co mamy zadane z historii. Gramy klanówkę.
Uj, spadłem. Chodź tu do mnie, chodź tu do mnie.
A ja nie wiem, a ja.
Ile tu jest surowców? Ło, dwa ten.
Bukaj. Przydał.
No, siostra, o, sztabka z tego, żelaza dropła. Siostra mi wbiła ten do pokoju. Zamknij się. <laughs>
U, jaki asasyn! What the fuck?
Asasyn.
Nie! Home!
Pal się, pal się, pal się. Pal się.
Jak mnie zombie wepchnął, gówno jak.
A na mnie dwóch poszło. A ja jestem ninja.
O Boże, i tym akcentem spalę się.
Dobra, chodź tu. Gdzie ty jest?
Czekaj, bo się uważaj.
Chodź sobie, zrobimy fajne zakończenie koło Konstantego.
Czekaj, bo deda.
Konstanty.
Jedno serduszko. Konstantego. Chodź, Konstanty.
No, chodź tu.
Dobra. Ej, czekaj, bo tego...
Konstanty. Damy też jego link.
Dobra.
Oczywiście, bo on też nagrywa filmiki. Nie?
F5. Dobrze. No to... No to co, Bukaj?
Żegnamy się. Ja, Bukaj, NiKoTyNoWy oraz Konstanty. Pożegnaj się.
Konstanty. Polecamy kanał. Konstanty 007. Dobra, no to do zobaczenia i cześć!
Popycham go.
Pa!